Cześć. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak korzystam z mojej aplikacji Fitatu i pokazać Wam, jak to robić w najłatwiejszy sposób. Otóż mamy sobie dziennik żywieniowy. Na początek wyświetla się strona najczęściej główna. Po zalogowaniu się do aplikacji, z czym na pewno sobie poradzicie, <clears throat> przechodzimy do zakładki ze swoimi parametrami, gdzie musimy wpisać swoje parametry i jednostki i kilka innych rzeczy. Tutaj określimy sobie cele. Najczęściej podam Wam je, albo sami sobie je określicie. I przede wszystkim, co nas interesuje, to jaki spadek wagi będzie nas interesować, albo jaki przyrost wagi będzie nas interesować. Dla ułatwienia dla Fitatu, przepraszam, dla MyFitnessPala, określimy sobie jeszcze wagę docelową, żeby on Wam pokazywał, czy się zbliżacie w ogóle w tym kierunku. Kolejnym parametrem to cele żywieniowe. Tutaj wpiszemy ilość kalorii dzienną, jaka będzie nas obowiązywać, albo pozwolimy aplikacji, by dobrała sobie sama na podstawie naszych parametrów, oraz dobierzemy sobie rozkład poszczególnych makroskładników. To niestety w wersji bezpłatnej MyFitnessPala jest jedynym rozwiązaniem. Zsuwamy sobie górę dół, albo wpisujemy chyba też. Nie, tylko przesuwamy. Wszystko musi się zawierać w 100%. To niestety w tej wersji bezpłatnej jest jedyną opcją. Natomiast w wersji płatnej możemy sobie ustalić ilość gramów na poszczególne produkty, poszczególne makroskładniki, co byłoby lepszą opcją. Natomiast nie jest to dla nas problemem, bo jak sobie wyjdziemy do menu głównego i wejdziemy sobie w nasz dziennik żywieniowy na samym dole, albo klikając też u góry, nie ma to znaczenia. Wówczas w tym miejscu oprócz dodanych przez nas posiłków będziemy mogli kontrolować, klikając w górnej części ekranu w tą drugą ikonkę wykresu kołowego. Będziemy mogli kontrolować, ile tutaj łącznie spożywamy makro, a nawet mikroskładników. I będziemy mieć też pod kontrolą cały swój tydzień. No. Tutaj jeszcze dodatkowo z lewej strony, jak popatrzymy na kalorie, zobaczymy rozkład dzienny naszej kaloryki i nasz cel. Zobaczymy, czy nasza kaloryka posiłków jest po prawej stronie średnia poniżej czy powyżej, a może równa linii. Naszym docelowym działaniem będzie to, by średnia z całego tygodnia była właśnie, dotykała tej linii. Nie była ani powyżej, ani poniżej. Tutaj mamy rozkład na poszczególne posiłki. To też może nas interesować, lecz raczej większym wskaźnikiem, ważniejszym będzie ten bilans posiłków, a przede wszystkim składniki odżywcze, jakie dostarczymy.
For old time's sake.
Dobrze. To teraz jak dodawać posiłki? To jest bardzo proste. Klikamy sobie dodaj produkt.
As time goes by.
Najczęściej, jeżeli mamy sytuację, w której mamy produkt w ręku, ten produkt jest już przetworzony w jakiś sposób, na przykład jest to sok, jest to, nie wiem, jakiś batonik, co bardzo odradzam.
Been a long time.
<laughs> Chociaż, dobra, nie odradzam. Ma to swoje zastosowanie, ale w odpowiednich momentach.
Some of the old songs.
Będzie to, nie wiem, gotowa zupa, czy będzie to kisiel, cokolwiek, co będzie posiadało kod kreskowy, nawet czy to będzie szynka, czy to będzie pierś z kurczaka wcześniej z pudełka.
For old time's sake.
W tym momencie klikamy sobie na górną prawą ikonkę,
As time goes by.
tą z kodem kreskowym. Następnie wyświetla nam się do zeskanowania właśnie ten kod za pomocą naszego aparatu.
Been a long time.
To jest bardzo proste i bardzo przejrzyste, bo weźmy sobie taki przykład. Mam w ręku wodę kokosową. Będę chciał wypić połowę tej wody kokosowej dzisiaj.
Some of the old songs.
Klikam sobie na to, skanuję ten kod i w tym momencie po prawej stronie muszę wybrać w jakiej jednostce chcę to przeliczać, na przykład w mililitrach, i wpisać sobie, ile tej wody spożyję, czyli na przykład jeżeli cała butelka ma 490 ml, najczęściej butelki mają 500 ml, a ja chcę spożyć połowę tej butelki, to wpiszę sobie tak 245.
For old time's sake. As time goes by. Been a long time.
Tak. I potwierdzę to w górnej części, w prawej stronie ekranu. Lub też często jest tak, że nie ma co do 1 grama mililitra, no to wtedy wybieramy 100 ml czy 100 gramów, no i wiadomo, trzeba wówczas dołożyć jakiś przecineczek. To wszystko się wtedy fajnie zgadza. Tutaj, co jest świetnym rozwiązaniem, mamy podgląd na to, ile mamy kalorii w tym posiłku, czy też w tym takim przekąsce. Ile mamy węglowodanów, tłuszczów i białka. To jest dla nas bardzo ważne, bo będziemy się kierować tym, żeby spożywać odpowiednie produkty w odpowiednim czasie i zgodnie z naszym planem żywieniowym.
Dobrze, ja sobie taką wodę teraz tutaj dodałem. Kolejną rzeczą, która jest dla nas ważna, to by oprócz tego, że dodajemy posiłki, kontrolować spożycie napojów, znaczy głównie wody. Jeżeli pijemy napojów, no też będzie to kawa i też będzie to rzecz jasna herbata czy napary ziołowe. W tym momencie wchodzimy sobie, zjeżdżamy sobie na sam dół aplikacji i tutaj dodajemy sobie właśnie tą wodę. Możemy wpisywać ręcznie każdą ilość wody, czy tam wody to jest ogólnie powiedziane, natomiast chodzi o ogólnie napój jakikolwiek, łącznie nawet z jakimiś napojami cukrowymi, bo one też mają wodę, a także zupami, bo one też cechują się dużą zawartością tej wody. Wpisujemy sobie tutaj za każdym razem tą wodę, nawet pomimo tego, że wpisaliśmy ją u góry. Czyli to nam po prostu ma nam uzmysłowić, w jakim stopniu jesteśmy nawodnieni, ile my tej wody spożywamy. Czyli skoro ja sobie wypiję wodę kokosową w tej ilości 220, 245 gramów, no, dobrze pamiętam, nie, 220, 200, tak, 245 ml, to tutaj ją też wpisuję. Ok. Z takich podstawowych rzeczy to by było na tyle. Chciałbym jeszcze wspomnieć, że jeżeli nie mamy kodu kreskowego na jakiś artykuł, możemy wyszukać coś podobnego. Na przykład mamy nie wiem, chleb przez siebie zrobiony zamiast kupiony w sklepie, do czego stanowczo zachęcam. Chleb na zakwasie swój, to jest bardzo ważna rzecz. Ogólnie chleb na zakwasie to jest bardzo ważna rzecz, przepraszam. To możemy wyszukać sobie coś podobnego. Wpisujemy sobie chleb oraz przede wszystkim mąkę, z której jest ten chleb, czyli jaka to będzie rodzaj mąki i typ mąki. Czyli na przykład, czy to będzie mąka żytnia i czy to będzie mąka pełnoziarnista, czy to będzie mąka chlebowa. One się różnią tym specyficznym numerem. Chlebowa to jest 750, ten rodzaj gradacji. No i potem mamy wszystkie razowe mąki, to jest około 2000, te Graham 1850, czyli wpisujemy sobie zważoną wcześniej mąkę chleba. No i mamy też poszczególne makroskładniki. Tutaj jeszcze możemy wziąć pod uwagę to, żeby w momencie, kiedy mamy jakiś artykuł, którego kod nam nie wskakuje, to możemy sobie dodać ten artykuł. Najprawdopodobniej aplikacja sama nam to wymusi, albo umożliwi. Dodatkowo jeszcze, gdy my mamy jakiś artykuł, do którego mamy opakowanie, ale kod jest inny niż... Kod nie chce być zeskanowany przez aplikację, bo tak też się zdarza. Albo mamy kupiony sernik, czy jakiś produkt kafeteryjny, który nie miał też kodu kreskowego, nie miał opakowania, to szukamy sobie takiego sernika przykładowo. I w tym momencie może dopiszę ciasto, sernik, o, tak będzie łatwiej. Sernik, jeden kawałek. Raczej ja bym się tutaj sugerował nie kawałkami, bo kawałek może być <laughs> bardzo ustosunkowany do upodobań, także tutaj bym raczej nie szedł w kawałki, tylko wybierałbym te opcje z wagą i wpisywał ich wagę. No i teraz jeszcze kwestia jest taka, w której my musimy, jeżeli mamy tabelę, kupiliśmy w cukierni taki sernik, to mamy zapewne tabelę odżywcze. Ile co ma węglowodanów, ile co ma tłuszcz. Najlepiej będzie, gdy sobie na taką tabelę zerkniemy i wprowadzimy takie ciasto, to albo to niżej, które będzie jak najbardziej nam zbliżone do naszych poszczególnych makroskładników. Ze względu na to, że jak widzimy, tutaj jest bardzo duży rozstrzał. Wszedłem w trzy różne serniki, które są obok siebie i możemy po prawej zobaczyć, że każdy z nich ma inną kalorykę. Wynika to też z tego, że może wszystkie mają po 100 gram w porcji jednej, czy tam tyle, ile sobie wpiszemy tak naprawdę. Natomiast tutaj jest taka istotna rzecz, że mają inny rozkład makroskładników i te, które będą miały więcej tłuszczu, czyli tak naprawdę więcej kalorii, bo tłuszcz jest bardziej gęsty kalorycznie w stosunku do węglowodanów i białek. W tym momencie będziemy mieli więcej kalorii. Natomiast też ważne to, żebyśmy wiedzieli, jakie produkty wybierać, które nas bardziej interesują, czy chcemy dostarczyć w tym momencie więcej tłuszczu, czy chcemy dostarczyć więcej na przykład białek, czy węglowodanów. Tym też trzeba się sugerować i takie produkty wybrać. Mamy tutaj ich naprawdę bardzo dużo, więc na pewno coś się znajdzie. Dobrze, wydaje mi się, że to na sam początek byłoby na tyle. Jeszcze dodam, że gdy często będziecie korzystać z jakichś konkretnych posiłków, rzecz jasna można je tutaj łatwo, fajnie sobie kliknąć i skopiować posiłek, albo zapisać ten posiłek, który nam się może kiedyś przydać, nazwać, zrobić zdjęcie nawet tego posiłku i mamy ten posiłek, skopiować posiłek na inny dzień, czyli na przykład z wczoraj na dzisiaj, jeżeli zachodzi taka potrzeba i mamy już pięknie wstawione.
Dodatkowo możemy szybko dodać po prostu kalorie, jeżeli zachodzi taka potrzeba. Lepiej jest wpisać cokolwiek, niż nie wpisać nic. No. I no, tak jak pokazałem, możemy sobie ten posiłek skopiować w dowolne miejsce tak naprawdę. Ze względu na to, że tutaj może nas to blokuje, ale musimy też pamiętać o tym, że istnieje coś takiego jak jeszcze komputer i tam z pewnością też z łatwością będziemy mogli sobie taki posiłek przenieść w aplikacji na przeglądarce internetowej. Jeszcze jedna ważna rzecz, którą chciałbym na samym końcu powiedzieć, to co w przypadku, w którym nie będziemy wiedzieli, ile coś ma gram. Czyli, nie wiem, żona zrobiła nam wczoraj pyszne, załóżmy, nie wiem, pyszne ziemniaczki. Pyszne ziemniaczki, one były zrobione jako frytki i nie były smażone, tylko były rzecz jasna w piekarniku pieczone. No ale kurczę, zapomniała nam tego zważyć, albo myśmy sobie nie dopilnowali, nie zważyli tego produktu. I tutaj pojawia się świetne rozwiązanie. Pytamy się swojej żony, tudzież narzeczonej, tudzież kogokolwiek, kto nam przygotowywał posiłek. Kochanie, czy tam kolego, czy ile dałaś nam tych ziemniaczków do naszego posiłku? Bo to jest dla mnie istotne, muszę sobie to wpisać do aplikacji. I na tej podstawie, o ile bo to jest też bardzo cenna uwaga, o ile w sklepach wybieramy wszystkie produkty, które są średniej wielkości, to wówczas możemy sobie wejść na przeglądarkę, wpisać ile waży. Tutaj wyświetli nam się świetna stronka, w której możemy taki ziemniak wpisać. I tutaj będą właśnie będzie gramatura, rozkład mikro i makroskładników na tej stronie. Ona jest bardzo przydatna. Widzimy tutaj po prawej stronie u góry, że ziemniak ma 75 gramów. Więc mając taką wiedzę i mając w ręku takiego średniego ziemniaka, korzystając z takich średnich produktów spożywczych, możemy sobie łatwo, łatwo wykorzystać tą stronę i w tym momencie wtedy żona nam mówi, dostałeś, nie wiem, dostałeś jednego ziemniaka, czy tam dwa ziemniaki, dwa ziemniaki w tym swoim posiłku. Szukamy sobie takiego wtedy ziemniaka. Ziemniak, ziemniak najlepiej. Widzimy, że tutaj można to na gramy wpisać w tym przypadku albo w kontekście 100-gramowym. No i jeden ziemniak to było 75, dwa ziemniaki. Możemy sobie łatwo policzyć, czy nawet więcej. Skoro tamten był 75, to przez ilość tych ziemniaków, nie wiem, mieliśmy 2 czy 4, chyba 2, to jest 150, rzecz jasna. I w tym momencie wpisujemy 1,5 lub jeżeli mamy zaznaczone gramy, to 150 i w ten sposób, bardzo prosty, łatwy sposób dodajemy sobie ten posiłek. Dodajemy sobie ten produkt do posiłku. Dobrze, na tę chwilę to było na tyle. Jeżeli będzie Was interesować więcej na temat tej aplikacji, jak coś łatwo zrobić, na przykład po co jest ten przycisk fajny do usuwania albo dodawania kilku rzeczy naraz, można zaznaczyć śniadanie całe, można kilka produktów zaznaczyć, usunąć. No, jeżeli zajdzie taka konieczność, żeby zrobić jeszcze jeden dodatkowy tutorial, to postaram się taki zrobić.